Co?
Witajcie, widzowie, dzisiaj Luna, ta, Jezu, jaka Luna, Nula przygotowała dla nas niespodziankę. My już dla niej przygotowaliśmy, była reakcja, więc Nula, prowadź. Widziałem troszkę, ale tak troszeczkę. Oczywiście subik, łapka.
Dobra. Jedziemy, lecimy i chodźcie za mną.
Aż się boję. To jest domek, tak, domek na drzewie, widzę domek na drzewie.
Widzicie?
Nasza reakcja.
To jest domek, chodźcie najpierw za mną. To jest domek na kurzej łapce.
Domek na kurzej łapce. Domek na kurzej łapce.
To jest domek na kurzej łapce.
Wiedziałem. Ładnie to zrobiłaś.
To jest takie nasze miejsce od teraz, takie miejsce spotkań. Tu mamy trzy krzesełka i sobie tu spotkania robimy.
To prawda, na przykład jak będzie zbiórka o niektórych postaciach.
Ładnie, co nie? Tak wielkie otwarcie fajerwerkami.
No. Wielkie otwarcie.
Na wszelki wypadek.
A teraz, widzowie, mam małą informację dla was. Bo tak naprawdę te odcinki, które wrzuciłem już kiedyś, bo ten odcinek nagrywam 15 stycznia, a na przykład tamte odcinki, które już wrzuciłem, czyli na przykład konkurs budowania, one, uwaga, były przed przerwą świąteczną. Dlatego, że naprawdę, bo ja gram na komputerze i nagrywam obecnie, nagrywam na telefonie. I jak ja chcę, żeby to tam dać, to trzeba przesłać, trzeba to wyszukać, potem YouTube musi zatwierdzić coś, no i to tak wszystko długo trwa. I to już jest łącznie, mam z tym odcinkiem 7 odcinków. Więc to był bardzo krótki odcinek i pa!